Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w Iławskim Centrum Kultury. Zapewne słyszą Państwo w mediach wiele informacji dotyczących czwartego etapu odmrażania gospodarki, który dotyczy również kultury. Być może stawiają sobie Państwo pytania, jak to odmrażanie będzie w kulturze wyglądało, a szczególnie jak będzie wyglądało w Iławie. Wiedzą Państwo zapewne, że rząd podjął decyzje, które zakazują nam organizowania imprez masowych, by zahamować rozprzestrzenianie się koronawirusa. Zatem, Szanowni Państwo, koncerty duże w formule imprez masowych nie zostaną zrealizowane w Iławskim Centrum Kultury. Wiemy już, że wiele domów kultury, instytucji kultury, samorządów, firm zajmujących się organizacją wydarzeń kulturalnych już wcześniej podjęło decyzję o odwołaniu tak zwanych masówek, imprez letnich. Ja dzisiaj pragnę Państwa poinformować, co będzie w iławskim kalendarzu imprez. Najbliższym, bardzo oczekiwanym przez społeczność iławską wydarzeniem są oczywiście Dni Iławy. Niestety imprezy masowe, koncerty wielkie, plenerowe odbyć się nie mogą, ale zapewniam Państwa, że robimy wszystko, aby uhonorować Dni Iławy i szczególny w tym roku jubileusz, 715-lecie naszego miasta. Prosimy o odrobinę zaufania. Pracujemy nad formułą B, nad planem B. Myślę, że już przekonaliśmy Państwa, że potrafimy realizować działania nawet wtedy, kiedy nie mogą odbywać się wielkie koncerty, wielkie wydarzenia. W marcu, kiedy zapadły decyzje uniemożliwiające nam prowadzenie działalności kulturalnej w pełnym zakresie, przenieśliśmy nasze działania do sieci. Zrealizowaliśmy wiele warsztatów, spotkań z ciekawymi ludźmi, majówkę online, dwudniowe obchody Dnia Dziecka. Cała aktywizacja kulturalna i edukacyjna odbywała się w sieci. 2 czerwca na stronie internetowej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pojawiły się szczegółowe wytyczne dotyczące naszej dalszej działalności. Już w tej chwili mogę Państwu powiedzieć, że prawdopodobnie 11 czerwca, robimy wszystko, aby tak się to odbyło, ruszy Kino Pasja. Oprócz tego kontynuujemy naszą działalność internetową. Pokażę Państwu piękny plakat.
Zapowiadający wydarzenia pod hasłem Rodzinny Czerwiec w Iławskim Centrum Kultury. Proszę zwrócić uwagę, że oprócz wydarzeń, które już wcześniej miały miejsce, pojawią się nowości. Filmowe pasje, spotkanie z Mariuszem Stępką, iławskim kolekcjonerem eksponatów ze świata kina, a także bardzo, bardzo ciekawy akcent, wieczór w Iławskim Centrum Kultury. I tutaj szczególnie gorąco zachęcam do wzięcia udziału w pokazie Sztuka w pracy techników estradowych. To niezwykły pokaz świateł i dźwięku. Będzie to spotkanie z osobami, których na co dzień Państwo nie widzą. Będzie to spotkanie z naszymi technikami, panem Michałem Dębińskim i panem Pawłem Lewandowskim. Szanowni Państwo, wszystkie wydarzenia, które będą się odbywały w Iławie, chcemy podać Państwu w atrakcyjnej formie. Na bieżąco monitorujemy pojawiające się na stronie Ministerstwa komunikaty i staramy się wdrażać je tutaj w naszą codzienność, żeby realizować wydarzenia na miarę możliwości i przestrzegać tych wytycznych. W naszej codziennej pracy mierzymy się z wieloma problemami. Z problemami, które dotknęły obecnie środowiska artystyczne. Proszę Państwa, nie tylko artyści w tym momencie mają trudną sytuację z racji niewykonania umów koncertowych, małych czy dużych. W trudnej sytuacji są również pracownicy ekip technicznych, osoby zajmujące się promocją, osoby zajmujące się organizacją wydarzeń koncertowych. Staramy się w naszej codziennej pracy wspierać, empatyzujemy, rozumiemy, prowadzimy wiele rozmów, pomagamy wypełniać wnioski naszym lokalnym artystom, wnioski o pomoc socjalną do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Staramy się podejmować nasze decyzje w taki sposób, aby zapewnić Państwu, naszym gościom, turystom, a również pracownikom Iławskiego Centrum Kultury bezpieczeństwo. Co dalej z koncertami? Szanowni Państwo, jeżeli sytuacja nie zmieni się, jeżeli nie zmienią się wytyczne, a nic na to nie wskazuje, to kolejne duże koncerty, które były zaplanowane po dniach Iławy, również nie będą mogły się odbyć w zaplanowanej formule wydarzeń masowych. Mówię tutaj o koncercie Zaplanowanym na 25 lipca, o festiwalu Sandlake, o Złotej Tarce. Zdajemy sobie sprawę z tego, że wszyscy czekali na piękne koncerty galowe zaplanowane w ramach festiwalu Old Jazz Meeting Złota Tarka. Nie jesteśmy w tym momencie w stanie zrealizować tego wydarzenia w takiej formule, w jakiej wszyscy chcieliby to wydarzenie oglądać. Z uwagi na trudną sytuację, na odwołane loty samolotów, na wydarzeniu nie mogą pojawić się artyści światowej sławy. Zatem wspólnie z dyrektorem artystycznym, z władzami miasta Iławy podjęliśmy decyzję o przeniesieniu całej koncepcji artystycznej Złotej Tarki na sierpień w 2021 roku. Mamy nadzieję, że sytuacja pozwoli na zrealizowanie tego wydarzenia w pięknej formule i na uhonorowanie 50. rocznicy, 50. jubileuszu festiwalu. Zapewniamy Państwa, że akcenty jazzowe pojawią się w naszym mieście. Nie wyobrażamy sobie, aby w rocznicę, w 50. jubileusz festiwalu Old Jazz Meeting Złota Tarka nie odbyło się nic. Planujemy, tworzymy, prosimy Państwa o zaufanie, o odrobinę cierpliwości. Na pewno zadbamy o to, by uhonorować tradycję jazzową w Iławie. Szanowni Państwo, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć, co powinni Państwo wiedzieć w tej chwili. Zapraszam oczywiście do kina. Spotkajmy się w kinie 11 czerwca. Repertuar jest gotowy i zachęcam do zakupienia biletów. Regulamin, nowy regulamin, troszeczkę reżimowy, znajdą Państwo na stronie Iławskiego Centrum Kultury. Udostępnimy go również na naszym fanpage'u Kinoteatru Pasja. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.